Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest 18 grudnia 2024 roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. To depresja giełdowa Gazpromu. Rosyjski portal RBK podaje, że akcje Gazpromu na giełdzie moskiewskiej są warte najmniej od 26 stycznia 2009 roku. Kosztowały 17 grudnia 106,1 rubli za jedną. Warto nadmienić, że także kurs rubla do dolara jest niski. 1 dolar kosztował 17 grudnia około 104 ruble. To oznacza, że jedna akcja Gazpromu kosztowała niewiele ponad dolara. Powody spadku wartości akcji Gazpromu wskazywane przez analityków rosyjskich to pogorszenie sytuacji geopolitycznej, brak dywidend i widmo spadku sprzedaży gazu. Interfax przypomina, że sankcje zachodnie zmniejszają szanse na pozyskanie nowego rynku przez Rosjan, a podwyżka stóp procentowych uderza w inwestycje gigantów jak Gazprom. Bank Centralny Rosji ma podjąć decyzję w sprawie stóp na posiedzeniu 20 grudnia, a większość analityków spodziewa się kolejnej podwyżki do 23%. Rosnąca inflacja w Rosji osłabia rubla i ten czynnik ma także znaczenie dla notowań Gazpromu. Kolejny to problemy giełdy moskiewskiej MOEX objętej sankcjami USA. Od początku roku akcje tej firmy potaniały o 33%. Europejczycy nie wracają zaś do gazu z Rosji. Komisarz do spraw energii Dan Jorgensen zapowiedział przedstawienie polityki porzucenia surowców rosyjskich zgodnie z planem REPowerEU, w której główną rolę ma odegrać odejście od gazu z Rosji. Czas na pozostałe informacje. Strategia Taurona do 2035 roku zakłada wydzielenie aktywów węglowych albo tzw. ring fencing. To działalność w ramach grupy, ale z samowystarczalnością finansową, tłumaczył Grzegorz Lot, prezes Taurona, podczas aktualizacji strategii. Wtedy także Tauron ogłosił pozyskanie 11 miliardów złotych pożyczki z Krajowego Planu Odbudowy na rozwój dystrybucji. Jestem pewien, że kiedy ustawa o rynku mocy pojawi się na Radzie Ministrów, to będzie wersja optymistyczna, zapewnił prezes Taurona w komentarzu dla naszego podcastu Energy Drink w odniesieniu do losów bloków 200 MW opalanych węglem. Rada zajmie się tą regulacją 18 grudnia, a więcej na ten temat można przeczytać na blogu.
Polskie elektrownie jądrowe komunikują kolejne sukcesy w staraniach o pozyskanie finansowania na inwestycje na Pomorzu. Optymizmu nie podzielają rządowi opiekunowie projektu, którzy mówią: jesteśmy na początku drogi, pisze dziennik Gazeta Prawna i Marceli Sommer, którego pozdrawiam z tego miejsca. Z kolei Forum Energii pisze w raporcie, że Centrum Przetwarzania Danych o mocy 40-50 MW może zapewnić pokrycie 75% potrzeb systemu ciepłowniczego 30-tysięcznego miasta. W przypadku Warszawy pozyskanie ciepła z centrum danych o mocy 300 MW oznaczałoby zaspokojenie 25% potrzeb sieci miejskiej. Nie wszystko jesteśmy w stanie dać. Jesteśmy także w jakimś sensie państwem frontowym. Polska coraz częściej staje się obiektem dywersji, mówił premier RP Donald Tusk po spotkaniu z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim we Lwowie. Jeśli Komisja Europejska oficjalnie zwróci się do Ukrainy o przesył jakiegokolwiek gazu poza rosyjskim, będziemy oczywiście rozmawiać i jesteśmy gotowi wdrożyć określone porozumienia w oparciu o zasadę bezpieczeństwa energetycznego Unii jako całości i każdego kraju europejskiego, powiedział premier Ukrainy Denis Szmyhal o zastępstwie kontraktu przesyłowego Gazprom Naftogaz wygasającego 1 stycznia 2025 roku. Komisarz do spraw energii Dan Jorgensen zapowiedział, że Pakt na rzecz czystego przemysłu zostanie opublikowany 26 lutego. W tym samym czasie ma zostać przedstawiona mapa drogowa odejścia importu rosyjskiej energii. Plan skoncentruje się na gazie, ale obejmie także energię jądrową i ropę naftową. Atom ma być z kolei traktowany jako czysta inwestycja. Wielka Brytania odnotowała 15 grudnia rekord wytwarzania energii z wiatru w wysokości 22,243 gigawatów. Kommiersant podaje, że Rosatom zaproponował Kremlowi budowę nowej floty lodołamaczy jądrowych, pozwalających na ekspansję z użyciem północnego szlaku morskiego przez Arktykę. Miałaby być finansowana z taryfy za użycie lodołamaczy na tym szlaku, co nie podoba się klientom na czele z Novatekiem, ślącym tamtędy LNG do Azji. Japończycy stawiają znów na atom. Ze wszystkich scenariuszy analizowanych w strategii energetycznej Japonii tylko w jednym duet energetyki jądrowej i odnawialnej nie daje najniższych kosztów systemowych. Szkic strategii zakłada wzrost udziału atomu w miksie do 20%, a OZE do 40-50% w 2040 roku. Wall Street Journal ostrzega, że Turcja może szykować inwazję na część Syrii kontrolowaną przez Kurdów. Zbiera już wojsko na granicy. Mimo to cena ropy Brent spadła w okolice $73 za baryłkę przez obawy przed spowolnieniem w Chinach. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następna oczywiście już jutro. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.